Teraz to się będziemy za kartę kredytową trzymać. Ola weszła do sklepu. Halo.
Co?
I co?
Proszę.
No. Skończyło się już nam Papeete, więc pakujemy się. Dzisiaj jeszcze mamy oddać samochód. Chcemy oddać dom przed 12. Rozliczyć się ze wszystkich rachunków. I co? No i jeszcze chcemy jechać na targ w Papeete, żeby zobaczyć tam jakieś rzeczy. No i o 2 w nocy mamy wylot, czyli znowu mamy koczowanie na lotnisku. O, lotniska nas lubią, że tak powiem. No ale lotnisko w Auckland już znamy, także wiemy gdzie, co i jak. No i o 2 opuszczamy Tahiti w kierunku Nowej Zelandii. Patrzyłem na pogodę, no to pogoda w Nowej Zelandii jest jakieś 16-17 stopni. Musimy zrobić sobie także do bagaży podręcznych sobie kurtki. Ale ja już mam na sobie długie spodnie i już mi jest gorąco. Także no tak niestety jest, to jest ponad 30 stopni, a tam będzie trochę mniej. No youtubery, koniec!
No nie, to znaczy jeszcze nie wakacje. Koniec pobytu na Tahiti.
A, no oczywiście, jeszcze 2 tygodnie.
Ale jeszcze nie koniec wakacji.
A ty co na ten temat?
Nic.
Petarda. Lotnisko Auckland. Wylatujemy w tej chwili na Nową Zelandię. Nasz etap podróży już zbliża się do drugiej części. Także jesteśmy po odprawie. Czekamy na nasz lot, odbędzie się o 2:00. Także chwila odpoczynku. No nie? Essa. Tak wygląda lack of energy, jak nie ma gniazdek.
Ale to tam jest jeszcze lepsze.
Jest dobrze,
Tam jest jeszcze listwa podpięta.
jest power.
Kupili 3 kawy i podpięli się, wysysają energię z tego, z Papeete. Prądu na lotnisku brakuje. Taka sytuacja.
Zobacz, ja mam
Stary w paszporcie.
Hello. Hello. Kolej z nami leci. Ten co teraz idzie. No, no, no. W ciągu całej naszej podróży razem będzie z 10 lotów. Powiem szczerze, że jestem już trochę zmęczony tym. Ja wiem, że inaczej tego dystansu nie dało rady pokonać, ale daję w kość niestety to siedzenie, oczekiwanie na lotniskach. I ja już to zaczynam odczuwać. A to jest już kolejny lot, chyba szósty, a jeszcze 4 przed nami, także plus wycieczki oczywiście, które robimy w międzyczasie. Lądujemy kotlem. Lot trwał około 5 godzin, ale przez granicy zmiany daty wyleciliśmy w piątek, a przylecieliśmy w sobotę. Tak to właśnie jest tutaj w tym przypadku. Okej. See you, bye. Yes. Yeah. What the crew. <laughs> Gorący chłopak. Podejmujemy samochód wypożyczalni na lotnisku i zabieramy się do pieszych wycieczek. Hobbiton, myślę, z tego co pamiętam, a potem reszta atrakcji, ale to już będzie w trakcie, będziemy wszystko wam pokazywać, jak to wygląda. Dokumenty są?
Czekamy, czekamy cały czas na elektrykę.
Dobrze.
Ale tak widzę, że ostatni raz jak tutaj byłem, to moja barwa twarzy była trochę inna. Teraz się zmieniła. No ale to wynik dosłownie jednego dnia. Nie smarowałem sobie twarzy i po prostu no tak to wygląda. Ale rzeczywiście tam słońce potrafi w ciągu bardzo krótkiego czasu tak przywalić, że no można wyglądać opalonym. Także co? Musimy poczekać, aż Marek podejmie samochód i szybko wsiadać, bo mamy spóźnienia godzinę. Samolot miał spóźnienie i musimy szybko wystartować, bo mamy 200 km do zrobienia do Hobbitonu i dosyć będzie intensywnie dzisiaj. No ale myślę, że się szybko nam uda to załatwić i się wszystko uda. 200 kilosów z tego co pamiętam, dziś Marek mówił. Także no jest trochę do zrobienia, ale jeszcze jest troszkę czasu. Jak wam się podoba moja nowa koszula? Bo mi naprawdę kolory pasują do tego lotniska jak ulał. Zrobiłem parę ujęć i wcale się nie odróżniam od reklam. Także, a poza tym klimacik. Będę chyba nosił do pracy. Albo nie wiem, zobaczymy. Car rental pick-up, kurka wódka. No. Ale kierownica to połowę wartości już straci. Dojeżdżamy Hobbiton Movie Set Tourist Farm. Proszę bardzo. Entry. Nie wiem, właśnie. <laughs> Dobrze.
Amerykańskie.